Motorola Moto G dziewięć Plus to smartfon, który wyposażono w inteligentny aparat z technologią poprawy światłoczułości oraz dobrej klasy ekran. Wszystko to w niezwykle przystępnej cenie. Wyświetlacz sześć i osiemdziesiąt jeden setnych cala oznacza dużą wygodę użytkowania. Jego rozmiar pozwoli Ci komfortowo oglądać ulubione filmy czy korzystać z mediów społecznościowych. Ekran I P S sprawia, że kąt widzenia jest szeroki. Dzięki temu możesz oglądać filmy lub czytać wiadomości na smartfonie w dowolnej wybranej pozycji, bez utraty ostrości obrazu. Ośmiordzeniowy procesor Qualcomm Snapdragon siedemset trzydzieści G pozwala zachować płynność działania bez obciążania smartfonu. Dzięki Moto G dziewięć Plus możesz korzystać z wielu aplikacji, używać nawigacji, a także wysyłać maile. Wszystko to jednocześnie przy zachowaniu pełnej funkcjonalności urządzenia. Smartfon wyposażono w cztery gigabajty pamięci RAM. Pamięć wbudowana to sto dwadzieścia osiem gigabajtów z możliwością rozszerzenia jej aż czterokrotnie do pięciuset dwunastu gigabajtów. Dzięki temu nie zabraknie Ci miejsca na przechowywanie ulubionych zdjęć czy filmów. Akumulator, który znajduje się w Motoroli, pozwala na korzystanie z urządzenia przez wiele godzin. Dzięki temu nie będziesz musiał się martwić, że w najmniej oczekiwanym momencie Twój smartfon się rozładuje. Funkcja szybkiego ładowania pozwala na ponowne uzupełnienie energii. System czterech aparatów pozwala cieszyć się świetnymi zdjęciami. Główny aparat jest dobrym wyborem do wysokiej jakości zdjęć. sześćdziesiąt cztery megapiksele pozwalają na uzyskanie wyraźnych, odpowiednio doświetlonych zdjęć. Nie martw się o niewyraźne ujęcia wieczorem czy w pochmurny dzień. Technologia łączenia pikseli Quad Pixel zwiększa światłoczułość urządzenia. Ultraszerokokątny obiektyw pozwala na wykonywanie zdjęć panoramicznych o dużo większej szerokości niż w przypadku klasycznych obiektywów. Teraz widok, którym się zachwycasz, zmieścisz na jednym zdjęciu. Za wykonywanie niezwykle wyraźnych zdjęć małych obiektywów odpowiada tryb makro. Doskonale sprawdzi się przy fotografii z bliskiej odległości, na przykład kwiatów czy owadów. Motorola Moto G dziewięć Plus to dobra alternatywa dla droższych flagowych modeli. Świetna opcja dla osób, które cenią sobie dobrą jakość zdjęć oraz wytrzymałość akumulatora.
Hello Moto.